Zatrzymaj się na chwilę. To nie jest przypadkowy film. Jeśli go oglądasz, to znaczy, że twój anioł stróż chce ci dziś coś powiedzieć. Nie widzisz go, ale on widzi wszystko. Czuwa nad tobą, nad twoimi dziećmi, nad twoim domem. Jestem przy tobie od pierwszego oddechu. Stałem obok, gdy się bałaś. Stałem obok, gdy płakałaś nocą. Widziałem twoją troskę o dzieci, twoje modlitwy za rodzinę, twoje ciche rozmowy z Bogiem. Nie jesteś sama. Gdy martwisz się o swoich bliskich, ja stoję między nimi a tym, co złe. Gdy wychodzę z domu, idę obok nich. Gdy podejmują decyzję, szepczę do ich serc, nawet jeśli tego nie słyszą. Moja zbroja nie jest ozdobą. To znak, że walczę o dobro w Twoim życiu. Walczę w ciszy, bez rozgłosu, bez podziękowań. Odpieram to, czego nawet nie zauważasz. Zatrzymuję to, co mogłoby cię zranić. Wiem, że najbardziej boisz się o swoje dzieci. Nieważne, ile mają lat, dla ciebie zawsze będą dziećmi. Gdy nie odbierają telefonu, gdy oddalają się od wiary, gdy idą swoją drogą, ja jestem przy nich. Nawet jeśli ty nie możesz być, nawet jeśli serce ci drży. Twoje modlitwy wzmacniają moje skrzydła. Twoja wiara daje mi światło. Nie każda bitwa jest widoczna. Nie każda ochrona jest spektakularna. Czasem to nagła zmiana planów, czasem opóźnienie, czasem przeczucie, które cię zatrzymało. To nie był przypadek. Byłem tam. Gdy czujesz się zmęczona, gdy myślisz, że nikt cię nie słyszy, gdy noc wydaje się za długa, ja czuwam. Nie pozwolę, byś została sama w ciemności. Powierz mi swoje dzieci, powierz mi swoje lęki, powierz mi swój dom.
Jeśli wierzysz, że Twój anioł stróż nad Tobą czuwa, napisz w komentarzu „Czuwamy razem” i przekaż ten film komuś, kto dziś potrzebuje poczuć ochronę.